Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w The Sims cztery. E, moi drodzy, dzisiaj sobie zagramy naszą Solveig, wyjątkowo kochani, tak czar wspomnień. <laughs> Troszeczkę powrót do przeszłości, że tak powiem, ale e, kochani, bardzo chciałam sprawdzić, jak działa restauracja, tak, ponieważ wczoraj wyszedł pakiet rozgrywki, prawda, z restauracjami, zjedzmy na mieście. E, już siedziałam do nocy, przyznaję wam się, dlatego mam taki <laughs> zachrypnięty głos, bo dopiero co wstałam, moi drodzy, no ale muszę to jeszcze obczaić, bardzo potrzebne mi to jest do właśnie naszej serii z MasterChefa, kochani, tak, tak. E, widziałam już bardzo dużo fajnych rzeczy, które naprawdę nam się tam przydadzą, kochani, także cieszymy się, jej! Wczoraj, kochani, jak już zaczęłam, jak już wspomniałam, yy, właśnie obczaiłam sobie restaurację, ale z tej strony takiej, słuchajcie, yy, klienta, że tak powiem, czyli z moją prywatną rodzinką właśnie chodziłam po wszystkich restauracjach, te, które yy, autorzy zaoferowali nam, które udostępnili nam w grze, bo tam chyba jest z pięć nawet, prawda? Wszystkie, yy, słuchajcie, obeszłam <laughs> z moją Wilemo i z yy, Akirą. Yy, fajnie, fajnie, fajna sprawa. Yy, I kochani, no i to z tej strony tak widziałam. Dzisiaj chciałabym zobaczyć restauracje, jak wyglądają z tej drugiej strony, czyli w-, ze strony właściciela, że tak powiem. I właśnie do tego będzie nam potrzebna rodzinka Lao, będzie mi potrzebna Solveig, o, ponieważ właśnie jej chciałabym kupić restaurację, którą już tu sobie, słuchajcie, wrzuciłam, ponieważ tu był ten taki elegancki klub, który mi się w ogóle nie podoba, ja w ogóle z niego, raz tylko z niego skorzystałam i już nigdy więcej tam nie byłam, bo mi się nie podoba. Dlatego wrzuciłam jedną z tych właśnie restauracji, którą autorzy nam zaoferowali. Yy, bo nie będę udziwniać, nie będę nic budować, prawda? Chcę zobaczyć po prostu, jak to działa od środka. Dlatego, kochani, chodźcie do naszej Solveig. Ja tam nie byłam milion lat, <laughs> chciałam wam powiedzieć. Nie wiem, gdzie ona w ogóle jest. E, nie przebierałam ich, nie wiem, co tam się dzieje w ogóle w rodzince Lao, kochani. My gramy teraz Lilką i Aśką. Jeżeli ktoś nie jest yy, doinformowany, tak, kto to jest Solveig, słuchajcie, Solveig to jest mama Lilki. No. Okej, wskakujemy tam do naszej Solveig. Zaraz kupimy jej restaurację. Chcę zrobić to z wami, kochani, żebyście właśnie zobaczyli, jak to wygląda Solveig. Solveig, ty mi pracujesz gdzieś w biznesie. Aha, ty byłaś w piekarni, bo Solveig również ma yy, piekarnię. Masz coś takiego, no i fajnie. To jest ładny zestaw z gry. Słuchaj, skorzystaj sobie jeszcze. Głodna jesteś. Dobra, dobra, idziemy zaraz do restauracji. <laughs> Ma piekarenkę, tą piekarenkę też chciałam jeszcze trochę pozmieniać, ale dobra. I to tam z czasem. Borem, lasem. Właśnie, miałam tylko zerknąć yy, gotowanie dziesięć i chyba Yy, wykwintne też masz na dziesiątce. A ty masz mało tych umiejętności, kurde, ja to bym tyle grałam i tak mało ci porozwijałam. Straszne. Wstyd, Asia, wstyd. Kochani, nie robiłam first looka, takiego typowego first looka, yy, ponieważ nie chcę mi się, słuchajcie, to jest teraz na YouTubach jest taki wyścig szczurów, jeżeli chodzi właśnie o te, ta tu coś sama, chodź, chodź, bo my mamy ci kupić restaurację.
Oh, Wasabeb.
Yy, jest taki wyścig szczurów, wszyscy chcą jak najszybciej, słuchajcie, szybko, szybko, a ja tak nie potrafię, ja tak nie lubię w ogóle, jestem beznadziejna w first lookach i tu to zrobimy, zobaczcie, wybierz opcję, kup restaurację. Mamy tyle kasy, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, oj, nie wiem, czy nam starczy. I jestem beznadziejna, słuchajcie, first looka, bo ja bardzo dużo rzeczy pomijam yy, i zawsze, słuchajcie, zawsze czekam na first looka Mary i tym razem też czekam na first looka Mary, bo i tak na pewno nie zobaczyłam, nawet sama grając. Kupę rzeczy, słuchajcie, pominęłam, dlatego Mary nagrywa rewelacyjne first looki, ona, słuchajcie, wszystko pokazuje, nic nie pomija, wszystko omawia, bardzo, bardzo lubię u niej oglądać first looki, a jak u niektórych widziałam już wczoraj, słuchajcie, to ale kurde, słuchajcie, na szybko język się plącze, zadyszka, ludzie, ale żeby być pierwszym. Dlatego nie, nie, to nie jest dla mnie. E, kochani, tutaj idziemy. Mm, i tu kupiłam. No to już wam pokazywałam zresztą, nie? O, starczy nam nawet kasy. Trochę się spłuczemy. Wyposażone, wyposażone. Chcę zobaczyć, jak to działa właśnie od środka, bo pewnie będziemy mogli swoje menu ustalać. W ogóle jakie tam potrawy są jakieś, Jezus Maria z kosmosu. W ogóle, jeżeli macie tam odpowiednio wysoki poziom gotowania, czy tam wykwintnego gotowania, właśnie nie wiem jeszcze, od czego to zależy. Musiałabym to obczaić dokładnie. Można się nauczyć y, takiej potrawy jedząc ją właśnie, bo ja byłam z tą moją... Mm, Okej, czekajcie. E, no, może być to dziesięć tysięcy. Ja byłam z tą moją, kochani, właśnie simeczką w restauracji i myśmy wzięły jakieś tam molekularne potrawy. Boże, nawet nie umiem tego słowa wymówić. E, I miałam opcję właśnie klikając na talerzu, że y, zjedz i naucz się tej potrawy, naucz się przyrządzać tej, tą potrawę, czy coś takiego. Mówię, okej, okej, a tam naprawdę takie stwory, ho, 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 super sprawa. A więc masz restaurację. Co teraz? Zarządzanie restauracją to ciężki kawałek chleba. Około pięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent nowych lokali zostaje zamkniętych już w ciągu pierwszego roku swojej działalności. Dzięki właściwym technikom postępowania, wykwalifikowanemu personelowi, atrakcyjnemu menu, menu oraz odrobinie krwi, potu i łez, twoja restauracja może jednak odnieść sukces. Aby poznać więcej szczegółów, przejdź do lekcji zarządzania własną restauracją. A będziemy mogli sobie ten... samouczek taki, słuchajcie, włączyć. Tutaj w lekcji wybierz kategorię z listy po lewej stronie, następnie temat, o którym chcesz dowiedzieć się więcej.
Zjedzmy na mieście. Oceny restauracji. Tak będziemy mieli krytyków, prawda? Klienci będą odwiedzać twoją restaurację, kiedy będzie otwarta, jeśli będą w niej dostępne miejsca. O tym, ilu klientów się pojawi, decydują ogólnie, decydują ogólnie ocena twojego lokalu, pora dnia oraz reklamy. Mhm, tak jak w sklepie, nie? Mieliśmy też. Możesz również kupić bonusy, które zwiększą liczbę klientów. Fundusze restauracji. Gdy jesteś właścicielem fundusze twojej restauracji śledzą nie od zwykłych funduszy. No to to jest też na tej zasadzie, na tej zasadzie, słuchajcie, co inny biznes jakiś tam, prawda? Bonusy to też jedzenie w restauracji. Restauracja to idealne miejsce, by wrzucić coś na ząb podczas spotkania z przyjaciółmi. Jest mnóstwo nowych takich nastrójników fajnych, że na przykład śniadanie na mieście, bo ja byłam z dziewczynami na przykład wcześniej, śniadanie na mieście. Yy, co tam jeszcze? I to wszystko takie pozytywne właśnie. Kurczę, jakieś tam, jak winko sobie wzięła, to też jakiś fajny tam był właśnie nastrójnik. Yy, kwestie przyrządzania i, podawa- i podawania potraw zostaw profesjonalistom. Ale właśnie chciałabym, żeby Solveig przyrządzała, bo ona to jest, kurde, profesjonalista. Odwiedź ulubioną burgerownię lub wybierz się na egzotyczną przygodę z kuchnią molekularną, tak, w jednej z wykwintnych restauracji. Eee, coś chciałam wam powiedzieć. Jeśli chcesz dostać najlepsze miejsce, musisz porozmawiać z szefem sali. Znajdź i kliknij szefa sali lub jego stanowisko, by poprosić o stolik. Mhm, tak musimy zacząć zawsze. No jest to menu, całe menu. Fantastyczny. Zależy jak, jaka restauracja, słuchajcie, takie żarcie. To znaczy w jednej tylko spotkałam się z tym molekularnym żarciem, w takiej właśnie bardzo wykwintnej, a w pozostałych mniej więcej to samo, chociaż, yy, chociaż różnią się, różnią się, różnią się te potrawy, różnią się posiłki właśnie i ilość serwowanych w danej restauracji. I jeszcze właśnie nie do wszystkich restauracji musimy się ubierać elegancko, do dwóch bodajże z tych, które mamy, które doszły nam z tym pakietem, a do pozostałych normalnie, w codzienne, nie jak tam chcemy oczywiście, ale do dwóch musimy, słuchajcie, w oficjalnym. Aby wezwać kelnera, kliknij stolik, wybierz zamów do stolika. No to już wiem, to już wiem. <clears throat> Przepraszam za moją chrypę. Potwierdź zamówienie dla każdego z gości przy stoliku. Fajna sprawa. No ale to jest wszystko jedzenie, a zarządzanie... Simowe mogą posiadać restaurację, <laughs> a akurat nasza jest. I zarządzać nią, zarabiając simoleony. Jeśli chcesz jakąś otworzyć, użyj telefonu lub... No to już wiemy, to już wiemy. Jedna rodzina może posiadać i prowadzić kilka restauracji jednocześnie. Zacznij budować swoje kulinarne imperium już teraz. Ho, ho, ho! <clears throat> Przepraszam. Sieć restauracji możemy mieć. Prowadzenie restauracji to niełatwe zadanie, ale na szczęście możesz zatrudnić pracowników. Mhm, mhm. Zarządzaj pracownikami na panelu posiadanych lokali, aby zobaczyć listę. Dobra, dobra, kochani, no to chodźcie. Nie wiem za bardzo, no będziemy musieli otworzyć, no jeszcze nie. Podejdź tu. Na razie nie będę zmieniać nazwy, nie będę zmieniać wystroju, nic kompletnie. Chcemy zobaczyć po prostu, o co kaman, ludzie.
<clears throat> Pierwsze, co musiałabym, czy tutaj na to? Nie wpuszczaj nowych klientów. Możemy zrobić coś takiego. Gdzie jest tutaj do ważenia? To jest to właśnie. A co tu się stało? Czy to jest zepsute? Nie. <clears throat> Gotuj potrawę molekularną. Twoja synka musi skosztować. Tak, musimy skosztować, widzicie, tej potrawy w restauracji, zanim spróbuję przyrządzić jakąś w domu. Super. Przyrządź wykwintny posiłek. Gotuj. Um, co robisz, Solveig? A, idzie się, idzie się drinka. <laughs> Idzie się, idzie sobie drinka zrobić, dobra.
Woo! Sarpava.
E, bardzo podobają mi się kwiaty, które doszły, podobają mi się obrazy. Słuchajcie, w ogóle bardzo mi się podoba. Wiecie, że mi się podoba ten pakiet, bo ten pakiet jest stworzony dla mnie, no. <laughs> Dla MasterChefa. Dobra, słuchajcie, a gdzie pracowników mogę? Tutaj chyba, nie? A, na razie jednego tylko. No nic. Dobra, przejrzymy sobie. Aha. Cienko. Tutaj widzę Karolina Wojewoda. Z miksologii troszeczkę wpływa na jakoś y, tych, a tu wykwintne gotowanie. Nie, niedobrze, niedobrze. Słuchajcie, ja bym się sama zajęła. Sama bym się zajęła gotowaniem. Wezmę ale tą Karolinę. Niech ona zostanie chociaż tutaj. Yy, czekajcie. Yy, dobra, weźmiemy ją. Ok. I ja jej już przydzielę. Awansuj Simko imienia Karolina na, na drugi poziom. Na drugi poziom mogę ją awansować? Nie, na razie zostawię. A to jest co? Kelnerzy. Aha! Szefowej kuchni, ale ja nie chcę. Nie chcę szefa kuchni. Dobra, teraz skumałam dopiero.
Ah.
Mm. <clears throat> Ale nie chcę jej. Tak, zwolnij. Aha, okej, w ten sposób.
Rinka Shalbo.
Zadzwonimy jej. <clears throat> Nie jest gotowa, zaraz będzie, cicho. Bo Asia się tutaj ogarnia. Jedną gwiazdkę na razie mamy. Szef kuchni nie. Ja sobie będę sama gotować. A jeżeli chodzi o kelnera, jednego jak widzę na razie. Ona to wszędzie się ciśnie, nie? Wiecie co, ale nie, weźmiemy Martę. Dobra. Bo Marta tu ma, słuchajcie, charyzmę na trójce, także weźmiemy Martę. Szefowa sali, czy tam szef sali, jak tam się przedstawiają. Elżbieta Kawka, jaka ładna simeczka, słuchajcie. Nie no, weźmiemy tą Karolinę, bo zobaczcie, jak ona chce. Weźmiemy Karolinę. <laughs> I to chyba by było na tyle, co? Spróbujemy, słuchajcie, coś z tym zrobić. Jezu, jestem tak podekscytowana tym, że to jest jakaś masakra. Tu otwieram. Nie, jak ja miałam zrobić od... Aha, tutaj było, czekajcie. Nie ogar. Dobra. Dlaczego? Aby móc otworzyć restaurację, musisz zatrudnić szefa sali, kelnera i szefa kuchni. Zapewni też stworzymy menu pełnego wszystkiego. Ale dlaczego ja nie mogę być szefem?
Dlaczego ja nie mogę być szefem kuchni? To jest totalnie bez sensu. Albo mogę, a ja jeszcze nie wiem, jak mam to zrobić. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Karolina Wojewoda przyszła. Jak ładnie się ubrała, widzicie? Solveig, co my byśmy mogły zrobić, kurde? O, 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 o. A tu nie ma tego, ludzie.
Oh, Grasha.
Nie ma szefa kuchni.
Kimlu.
Dag, uh, Yibapoy?
Kurde, czemu ja bym nie mogła, no? Wiecie co, no zatrudnimy kogoś tutaj, szefa kuchni jakiegoś. Cholera jasna. Czemu ja nie mogę być? Misia. Eee, no dobra, weźmy tego. Nie wiem, czy on teraz mi przyjdzie. To jest najważniejsze. To jest najciekawsze, najważniejsze. A, przyszedł, przyszedł, dobra. Jak szybko się pojawił. No dobra, no spójrzmy. Mamy, mamy jedną kelnerkę. Dlaczego ja nie mogę tutaj wziąć udziału w życiu mojej restauracji? Co to jest? Jakiś zmywak? Nie wiem. Tak. Można tutaj dać brudne naczynia. Solveig, co my możemy zrobić? No kurde, co my możemy zrobić? Możemy rozpalić w kominku, żeby było fajnie. Dobra, chodźcie tutaj, zobaczymy sobie, jak tu mamy gwiazdki nad głowami.
Wograchob? Ah, Dag Dag.
Malve!
No i kochani,
Kipuna.
Kanive Bima.
pisałam wam na Facebooku, że y, to jeszcze tyczy się oczywiście serii MasterChefa, ale to dzisiaj taka luźna rozgrywka, tutaj nic tak się w sumie nie dzieje, to możemy sobie trochę pogadać, prawda?
Uh, Flizza. Ah, Bouchard. Froom.
Buma.
Że, kochani, zwycięzca MasterChefa, serii MasterChefa dostanie własną restaurację, w
Vondie. Sigluna Payun.
Lamina Galka Wati.
której, uwaga, poprowadzi
Floopy.
Lulip.
show Hell's Kitchen. Tak, słuchajcie, jest to teraz możliwe, jestem tak po prostu podekscytowana, bo mówię, kurczę, tam, wiecie, ta nagroda teraz, którą tam przygotowałam dla naszych y, simów y, w serii MasterChefa, w serii MasterChef,
Shit shit. Ah. Gurbane. Bonkush.
Mubaz
to jest taka, wiecie, no jest tak sobie po prostu, żeby coś tam było, ale
Wabarani Bayumi. Uh-huh.
Vadish.
tutaj aktualnie y, jest możliwe,
Pinchy. Shata.
Nibara Watanini.
aby właśnie dać im coś tak fizycznie, prawda, że dostaną właśnie tę
Hey,
Currently.
restaurację, poprowadzą.
Dibilis Varspa.
O, zielone gwiazdeczki to chyba dobrze, co? Cztery.
Chelner, Squaz,
Y, popro... <laughs> Szefowa na ławce śpi. Poprowadzą, słuchajcie, własną
Kanive Bima.
Flazis Pelka.
restaurację. Właśnie zrobimy
Binfaheb.
Ah, Bayumi.
następny jakby sezon, taki, taką kontynuację.
Uh-huh.
Będzie to Hell's Kitchen. Słuchajcie, pomysł Tuli. Tak, muszę zaznaczyć, że to jest pomysł Tuli z tym Hell's Kitchen.
Shabini.
Ona kiedyś, dostałam wiadomość właśnie na WhatsAppie, bo też czasem sobie tak piszemy, jak nie jesteśmy na
Luthic Shyama. Bomzoid Dipish.
Luna Vul.
kompach aktualnie. Mówi, kurde, Aśka, oglądam właśnie Hell's Kitchen, to jest genialne, musisz to zrobić, jak wygra właśnie jakaś
Benu Girabel. Grihe Vilpa.
Sigluna Payun.
osoba. A to już dawno mi pisała, słuchajcie. Jak wygra jakaś osoba, musisz to zrobić właśnie, żeby miała swoją restaurację i
Harmony. Sharp Kumiao.
Nabakuzip?
zrobiła to show. Także dobra, Tula, niech ci będzie.
Bara. Ha, Queen.
Niech ci będzie, kobito. Nie, ale to jest genialny pomysł, naprawdę.
Bark.
I ja mówię, kurde, fajnie, fajnie, zwycięzca właśnie dostanie restaurację i w- zrobimy Hell's Kitchen.
Kempo Baru Wick. Setahe Bispa. Oh, nice.
Patrzę tak na te nasze jedyne klientki, czyli oczywiście, że, oczywiście, że Elizę.
Shaliza Flint.
Obsługa w tym lokalu jest fantastyczna, bo tylko wy dwie jesteście, kochane.
Larib.
A tej też się podoba. No i na razie to tyle. Pani tu sobie śpi. Pani Solveig na ławce sobie śpi, ale dobra. Kurde, wkurza mnie to.
Ara Gorsol.
Podane jedzonko, proszę, co sobie zamówiły, proszę, proszę.
Anji.
Clevite Boris.
Aha, zobaczcie, potrzebuję dodatkowego szkolenia, bo wszystkie potrawy zmy... Mm, jeśli nie chcesz rozczarować gości kiepską jakością posiłku, wybierz dania i napoje o niższym stopniu trudności. Właśnie, jakby tutaj zarządzić menu? Menu. Yy, jak ja to mogę zrobić? Pewnie tutaj, co? O, widzicie, chyba im nie smakuje za bardzo, kurde. Siunga, junga.
Uh-huh.
Kiepsko. Eee, czekajcie, co tu mamy?
Scudo.
Punkty bonusowe, bistro... Yy, tu nie mogę nic zrobić. Tu obejrzyj podsumowanie zmiany. Aha, jeszcze coś takiego. Podsumowanie zmiany, należne wynagrodzenie. Dobra, tu mamy ten raport finansowy jakiś cały. Możliwość rozwoju, mocne strony. Sprawdź później, sprawdź, dobra. Raport pracowniczy, neutralny, neutralny, neutralna. Kurde. Właśnie, gdzie tutaj jest zarządzanie menu? Tu mamy zarządzanie pracownikami. Tu mam, właśnie, jakie są punkty bonusowe? Nadwyżka plonów. Skorzystaj z nadwyżki plonów, koszt składników będzie obniżony przez dwadzieścia cztery. O, oho, dociekliwi klienci, dodatkowy kelner, inwazja głodomorów, cierpliwi goście, dociekliwi klienci, dociekliwsi, przepraszam, dodatkowy szef, szef kuchni. Okej, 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 okej. Szybkożercy, niższe koszty szkolenia pracowników. Właśnie jeszcze szkolenie pracowników jakieś będzie, super. Czapka szefa kuchni, dobre zarządzanie. Tak, słuchajcie, myślę, yy, <laughs> hmm, gdzie ja bym mogła... Czekajcie, czy jak ja kliknę na nim, zarządzaj, yy, zapytaj, jak mu się pracuje, pochwal, krytykuj, degraduj, awansuj. Czy to jest opłać szkolenie? Krótkie szkolenie. Taka, słuchajcie, zagadka to była, widzieliście? Płacimy mu szkolenie? Ja nie wiem, czy to momentalnie zatrybi? Solveig, gdzie ty idziesz? Gdzie ona idzie, słuchajcie? Aha, przepraszam, no na pasy musiała iść. <laughs> Spójrzmy, kochani. Wiem, że jeszcze są krytycy, prawda?
Sul, Boy.
Przychodzą. Oby nie dzisiaj, oby nie dzisiejszego dnia, żeby się tu nikt nie zjawił. Można rysować na podkładkach, słuchajcie, to jest genialne.
Cool. Nishup. Shishtawab.
Opłacimy mu szkolenie.
Yibs.
Dobra, Anoki tam się... No przecież, że Anoki jeszcze jest. Yy, czy teraz mogę jeszcze...
Squadroble.
Odbył ostatnio. Mhm, mhm. Ustal szybkość gotowania. Normalnie, ostrożnie. To jest ok. Degraduj, krytykuj, pochwal. Zapytaj, jak mu się pracuje. Zapytamy, jak mu się pracuje.
Torkachuza. Shaylee, Panay, Gaba.
Mhm, mhm.
Saba.
Wszystko po staremu, jest w porządku szefowo, ale jak ja mam ustalić ten, słuchajcie, a tutaj z nią mogę też? Zarządzaj, opłać jej szkolenie. Dobra, opłacimy jej też. Opłacimy wszystkim szkolenie. Trzeba mieć przeszkolonych pracowników.
Uh, Veranoi.
Jeżeli chodzi o obsługę, to wszyscy są tu po prostu zachwyceni, ale no to, to by było na tyle.
Hueva. Farsagon. Darboy. Oh. Shibin. Veladif.
Awansuj, dobra.
Yebu.
Wiecie co? Może ją awansujemy, bo ona się naprawdę bardzo dobrze tutaj sprawuje.
Oh, Gariz Bakira. Hey! Steve.
Komplementy nigdy mi się nie nudzą. <laughs>
John.
Solveig, jaka dobra szefowa. Szefowa.
Pepnoi Fatori.
Tak, bardzo dobrze pracujesz, słuchaj, wszyscy są zadowoleni.
Hepion. Lanka Kor Cool.
A co mogę zrobić yy, z tobą? Ej, a my mamy taką, takie złe kontakty z nią, widzieliście to?
Flazzle.
Pochwal, krytykuj, opłać szkolenie.
Lagam Shore.
No jej też opłacimy to szkolenie.
Lucci. Nasty Flina.
W ogóle, o której myśmy zaczęli grać? <laughs> Teraz tak do mnie dotarło, że jest ósma rano, no to o której myśmy w nocy zaczęliśmy, tak?
Nishu. Yanabi Shishtawab.
Gafa.
Yibs. Vani. Oh.
Yy, I yy, jakie mamy no kontakty z nią? Yy, no ale pochwalimy ją.
Oh, Chorg.
Dobra.
Eric.
Gdzie ja mam, słuchajcie, to menu całe zmienić? Gdzie mam nim zarządzać? Tak się zastanawiam, wiecie? Myślałam, że z nim będę mogła po prostu, że z nim będę mogła to ustalić. Dobra, ja muszę się tutaj, słuchajcie, rozejrzeć, bo to jest bez sensu. A, słuchajcie, tu ustawienia restauracji, to znaczy nie wiem jeszcze, czy tu, ale dobra. Yy, ja tu, dobra. <laughs> Nie wiem jeszcze, czy tu, ale tu, dobra. Yy, zasady ubioru gości tu mamy, widzicie, codzienne, sportowe i tak dalej, i tak dalej. Nawet można do pływania zrobić sobie jakiś taki fajny ba- taki basen, tak, taką restaurację, słuchajcie, z basenem i tak dalej. Normalnie super, ja już to widzę, już wizję mam normalnie w głowie i w strojach kąpielowych, żeby przychodzili. Genialna sprawa. Tu sobie przychodzą do nas codziennym, w codziennym. Yy, taki mamy, takie zestawy mamy przygotowane dla naszych pracowników i tu możemy sobie, a tu jeszcze jakość składników, blablabla. Będziemy mogli na przykład od lokalnych y, brać tutaj y, produkty od lokalnych y, sprzedawców. Y, kurde, takie mamy menu na razie, kochani. Popatrzcie, jest tak. Najpierw są zawsze napoje, prawda? Y, tu możemy coś... A, bo tutaj y, szefa kuchni. Musi być jakiś, jakaś specjalność szefa kuchni. Może damy korzenny napitek, napitek, tak, napitek z lodami. <laughs> Co wy na to, kochani? Te winka mi się podobają. Tak mi się to podoba teraz. To jest rewelacyjna sprawa. Jak romantyczna jakaś kolacja. Słuchajcie, pójdą sobie, wiecie, para. Te kieliszki, to tak pięknie wygląda, naprawdę. Albo to. Aha, bo tu są stopnie trudności. Nie wiem, czy on to będzie mógł... Nie, od jednego do piątki, także spokojnie. No bo to w sumie tylko nalewasz, nie? <laughs> Weźmiemy ten, bo na razie mamy taką, wiecie jak, taką knajpkę. Hmm. Ale dlaczego mi się to nie... No to to? Dlaczego to mi się nie ten dodaj? Chcę dodać. Coś robię źle, kochani? Aha, Jezu, ludzie. Bo ja myślałam, że to się tutaj pokaże, a ja po prostu sobie klikam i patrzcie, czekajcie, to już dałam, damy to. Widzicie? <clears throat> To się tutaj pokazuje. Tu dałam ten eliksir miłości, tu dałam ten korzenny napitek, śmietan, śmietankowa kola. Co by jeszcze? Może damy jakieś winko? Niech jest. Co tu mamy w ogóle? Woda, mleko, sok pomarańczowy, kawa, śmietanka. Tak zostawimy. To mi się nie podoba jeszcze. Tego nie chcę. Musujący sok, to zostawimy. To jeszcze coś dodam, czekajcie. Mm. Napój futu- futurystyczny. Może być. <clears throat> Jeszcze jedno miejsce tutaj. Czy źle? Myślę, źle myślę, słuchajcie. E, kotłownia nie, to nie. A może jakieś białe wino, słuchajcie, do ryby. Dobra. No, e, czyli napoje jest ok. Tu mamy przystawki, zobaczcie, też możemy zmieniać. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie te dania, ale on nie, nie, nie będzie tego potrafił przyrządzić, także to sobie darujemy. Hmm. To są przystawki, tu mamy dania główne, kochani. O, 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 jakie cuda. <laughs> Cuda nie wida. I mamy oczywiście desery. Są lody nawet. O, z tym się nie spotkałam w żadnej z restauracji, ale w mojej na pewno będą lody. <laughs> Pączkowa lalka voodoo. Super. No, genialna sprawa. Takie można, słuchajcie, mówię wam, rzeczy robić, że to jest niemożliwe. Dobra, zostawię to na razie tak. Zostawię to, niech to tak sobie jest, ale wkurza mnie to, że ona nie może mi tu gotować, że ona nie może zostać szefem kuchni. Yy, kochanie, poproś o stolik w swojej restauracji. Zaraz sobie to obczaimy.
Sulsul. Dag Ufarao.
Nie mamy krytyków, nie mamy krytyków. Jak oni tam? No tu już widzę, spadło na ten. Ale jest zadowolony chyba z cen.
Pipiwa. Ugaru.
Z cen jest zadowolony. Jedynie no żarcie nie jest zbyt smaczne. Chodź, zobaczymy, obczajmy. Chyba że gdzieś można, słuchajcie, to zmienić właśnie.
Shupaza.
No co ty?
Boyes. Woo.
Pava.
Usiądź. Coś tam zablokowało, ale idzie, idzie do stolika, także okej. No i Solveig.
Sul, Wanuflef.
Coś tam się przyblokowało.
Uh, Quasinix, Chelner, Squad, Nurksa.
Mm. Usiądziemy sobie z naszą Solveig.
Vadish.
Yy, kochani, no i tak sobie wybierzemy. Można wziąć swoje ciasto.
Uh, Sul, Rona.
Pokaż to, pokaż to. Na przykład y, tort.
Gimpish Pipitao.
Zobaczcie, i możemy dodać świeczki urodzinowe. Prawdopodobnie będziemy mogli normalnie, kochani, robić sobie urodziny w jakiejś restauracji. Genialna sprawa, nie? Yy, rysuj sobie na... Nie, na razie nie rysuję. Dorośli też mogą rysować, to jest fajne. Zamów do stolika.
Prolus Girga.
Zamówimy sobie coś. Jesteś głodna bardzo w ogóle? A, nie sprawdziłam. Yy, słuchaj, a nie ma tej, tej, nie ma tego winka. Skasowało mi się to? Czy ja tego nie zatwierdziłam? Cholera. Nie, no bo czekajcie, to jest, co, co dałam, to też jest. Czyli coś mi się tam nie pozatwierdzało, nie wiem, kurczę. Coś, coś źle zrobiłam, no nic, sprawdzimy. Wiesz co, weź sobie korzenny napitek z lodami i coś lekkiego, może sałatkę owocową i widzicie, i tu się zaznacza. A jak jest nas więcej, to jest jeszcze tu ikonka, na przykład jakby była tam, nie wiem, na przykład z Lilką i dla Lilki też wtedy wybieram. Klikam po prostu na jej obrazek, nie? I yy, dobra. Słuchajcie, chyba tam nie zatwierdziłam czegoś, ale to nieważne. Pokazałam wam, w którym miejscu to jest, także jak coś to. Yy, I teraz sobie, słuchaj. No czekajcie, bo ona zamawia. Ale bierz mi te brudne gary.
Uh-huh.
<laughs> Patrzcie to.
Hanshi. Uh, Floof Goffa
Te, te rączki.
Ooh, uh-huh.
Sepene. <laughs> Rinshu.
Uh-huh.
Czekajcie, łyknę się
Vadish.
Vadish.
kawki.
Uh, Sul, Rona. Chinosa Hibao.
Pani, bierz mi te gary brudne.
Bemi Ziega. Aw, Chironi.
Doki.
Nie, nie, nie. Usiądź. Wiecie, co mnie jedynie wkurza? Że yy, jak byłam właśnie z dziewczynami sobie w restauracji, one mi wstawały, na przykład chciały z kimś tam porozmawiać przy innym stoliku.
Wanu Flef. Oh, Vadish.
O, dziękuję, że to zabrałaś.
Sul Sul.
Bardzo dobrze pracujesz. Chciały sobie porozmawiać z kimś innym przy stoliku i na przykład, no i wzięła ten kieliszek tego wina z tym talerzem, polazła gdzieś tam, stała nad ich stolikiem, coś tam gada. To mi się nie podobało, bo oni znowu łażą, oni się znowu przesiadają. Mówię, nie, nie, nie chcę.
Gag gag. Ah, ah.
Dwa, dwójeczka.
Ah.
Matka, matka, słuchajcie.
Flevonzi.
Matka od Lilki.
Swivet.
Ale usiądź i wiesz co?
Fanboy Chironi.
Rysuj na podkładce. <laughs> Narysuj.
Oh,
To jest mama od nie Lilki, przepraszam, od Aśki. Jezu, mama od Lilki tu.
Nuloy Sawata.
Rodzice to są w ogóle jej, widzicie?
Ritzelek Kumbar.
Pendola.
A Solveig jak dziecko rysuje na podkładce. No, jeszcze dużo, dużo na pewno tu jest, słuchajcie, możliwości i ja sobie to wszystko sprawdzę, na pewno. Przepraszam bardzo, ale kto mi tu... No ja bardzo pana przepraszam. No widzieliście ojca od Aśki? No co za chamstwo.
Dumpsa. Brinia.
Proszę bardzo, słuchajcie.
Dib. Zans.
Podane żarełko.
Ah.
No i sobie jemy i na podkładce, nie? Tą podkładkę możemy sobie wziąć, słuchajcie, do domu. Udekoruj, ty masz taką możliwość. Możemy robić zdjęcia, słuchajcie, tym daniom takim właśnie molekularnym.
Sul. Wanu Flef.
<laughs> E, I mamy je takie duże, że możemy sobie powiesić je później jak ten, jak obrazek na ścianie. Fajna sprawa, fajna sprawa. E, Okej, kochani, no to by było na tyle. Tak chciałam po prostu zobaczyć. Nie mieliśmy jeszcze żadnego krytyka tutaj.
Niba, Siba, Ziragua, Payu.
Wiem, że są krytycy. Patrzcie, jak składa ten zamówienie.
Diba, Bazoo,
Tu syf, ja nie wiem, co tu się dzieje. E, Ale słuchajcie, dobrze, że nie było tego krytyka.
Zoipa,
<laughs> Jeszcze przynajmniej.
Skooma Planon.
Bo nie byłoby za ciekawie.
Jessene Clonkus.
No i gdzie ty idziesz, Solveig?
Meboof. Boom, boom, boom.
No ona się tu nie czuje może jak, y, słuchajcie, w restauracji, tylko jak u siebie, no po prostu.
Agnu. Freebe Morba.
I dlatego tak łazi. Yy, Fakt faktem zauważyłam, że właśnie łażą, łażą, idą sobie do kogoś tam porozmawiać.
Isla Kumbar.
Kto to jest, słuchajcie?
Sensibe Slabe.
Galmu.
Yifka Bumzoy. Falanis Pinball.
No, podoba mu się wystrój, chociaż tyle.
Vivanj.
No, im też.
Perfa Fazoo, Zombo.
Dobra. Yy, bardzo mnie zastanawia właśnie yy, ta sprawa.
Naboy
Nibnub.
O, półtorej gwiazdki, zobaczcie, dostaliśmy. Yy, czy będziemy mogli, kochani... Mocne strony obsługa, tak, wiem, wiem. Czy będziemy mogli sami gotować? Ja myślałam, że ona będzie mogła zostać szefem kuchni.
Nepi Yakaboo.
Może jest taka opcja, może jest taka możliwość.
Alzi Panor.
Ja jeszcze tego, słuchajcie, nie wyczaiłam.
Simze Chori.
Ta tam tańczy. Mam nadzieję, że coś takiego będzie, <laughs> będzie możliwe.
Wayanuchi.
<laughs> Mam nadzieję, kochani, że coś takiego będzie możliwe. Dobra, kochani, <laughs> ja się z wami żegnam, bo Solveig, Solveig już się też z wami pożegnała, jak widzicie. E, chciałam właśnie sobie sprawdzić, co tam nam oferują, jak to wygląda w środku właśnie te całe restauracje i tak dalej, zarządzanie. Jeszcze, jeszcze czeka mnie dużo, dużo nauki z tego, co widzę, właśnie muszę tutaj troszeczkę jeszcze posiedzieć. E, mam nadzieję, że wam się podobało spotkanie z naszą Solveig po latach. Okej, kochani, uciekam, żegnam się z wami, mm, buziolki wam przesyłam i do usłyszenia. Pa, pa!